Sol, sol, ja Drabina Pieprzu, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w siedemdziesiątym drugim odcinku wyzwania sto dzieci. Jesteśmy, kochani, w Komorebi i tak bardzo dziwnie to wszystko by się mogło wydawać dla tych, którzy po prostu sobie włączyli mój kanał, moje wyzwanie i jest już niania, a generalnie to dlaczego? No i w ogóle to dlaczego nasze dzieci są tak porozbierane i nasza Emma też, skoro okej, jest ciepło, jest lato. Przeoczyłam ten moment, kiedy, <laughs> kiedy skończyła się wiosna i zaczęło się lato. Ale jeżeli zawezwaliśmy nianię, to znaczy, że mamy do wykonania pewien plan. I ten plan zaraz się zrobi, bo ja za chwileczkę naszą Emmę jeszcze tylko nakarmię i włożę jej do wyposażenia rzeczy, które przygotowałam na ten specjalny dzień. A cóż takiego zaplanowałam na dzień dzisiejszy? Kochani, postanowiłam odwiedzić dwie rodziny, które mieszkają w Sulani, bo po pierwsze chce mi się klimatów egzotycznych i plaży. Bardzo mi się, ja tego bardzo potrzebuję. Zatem niejako tak, żeby samą siebie zadowolić, ale i moich widzów, którzy też bardzo lubią robić takie rzeczy. Tutaj poczyniłam pewne mm, takie gotowanka, widzicie, zaraz sobie to włożymy do wyposażenia. No i tak jak wiecie, Kiara i Timon mają dzisiaj urodzinki, ale te urodzinki już właśnie sobie zrobimy u naszych dzieci w Sulani. Ale żeby to wszystko się mogło zadziać, no to już byśmy się musieli za chwileczkę wybierać, więc może nawet nie będę jej, słuchajcie, karmić, tylko od razu pojedziemy sobie tam do naszych dzieciaków, bo mam do odwiedzenia aż dwa domy. No i tak jak y, ci, którzy śledzą ten, to wyzwanie, no nie wiem, czy w ogóle tacy są, że wiecie, że pamiętają to drzewo genealogiczne i tak dalej, i tak dalej. No to szesnastym i siedemnastym dzieckiem naszego wyzwania było rodzeństwo Ariel i Eryk. No jak się można domyśleć, to są syrenki oczywiście. I mieszkają oni właśnie w Sulani. I pomyślałam sobie, że właśnie odwiedzimy tą naszą parę naszych syrenich dzieci, ponieważ oni są już w dość takim zaawansowanym wieku, więc no, żebyśmy mogli, kochani, kontynuować <laughs> potem bez wyrzutów sumienia, że kogoś nie odwiedziliśmy, nie odwiedziliśmy tuż przed ich zejściem, więc dlatego chciałam się tam udać i chciałam jeszcze udać się do domu Adriana Jansena. Hmm?
On może dzisiaj być trochę rozebrany, ale co najwyżej do kąpielówek, bo to tata naszej Kleoriki i Zejna, bo do nich w końcu żeśmy nie dotarli, a ja wam obiecałam, że pójdę i ktoś tam się upominał, więc spoko. Dzisiaj to zrobimy, jeżeli tylko czas nam pozwoli. Jeżeli chodzi o naszego Gucia i Marię, chociaż y, zawsze twierdzę, że jak Gucio to i Maja, no ale wiecie, no nie chciałam, nie? No, no nie mogę siebie tam wplątywać w takie historie. Przy czym jeszcze trzeba przyznać, że Maria to jest normalnie taki płaczek, całą noc beczała. A nasza Emma, kochani, bo tak jeszcze szybko chcę was wprowadzić. E, oczywiście, że jest w ciąży. Drugi trymestr będzie za dwanaście godzin, ale to, co chyba bardziej by interesowało was, no to wynika z tego, że jutro będą jej urodziny. Być może nasz y, kalendarz troszeczkę się przesunie w momencie, kiedy się zorientuje, że ona jest w ciąży, ale no niekoniecznie, więc no może być ciężko i jutro też są urodziny właśnie naszych, naszego Gucia i naszej Marii. Tak to wygląda, kochani, więc no póki co to ja po prostu zabieram z lodówki, co mam zabrać i biegniemy szybciusieńko do naszych syren. A w ogóle to wyłączyłam kamerę zupełnie niepotrzebnie, bo jeszcze chciałam tylko dodać, że tutaj takie płomyczki są i ja byłam przekonana, że to jest ogień, a nie, to są świeczki, także sorry. Ktoś do ciebie dzwoni, Timon. Czy do Zosi? A, najlepsze życzenia. Okej, dobra. <laughs> To zabieramy, słuchajcie, co mamy zabrać z lodówy i biegniemy szybciusieńko do Sulani. <laughs> Zobaczcie te syrenki z tymi ogonkami. <laughs> Syrenie dzieci naszej pierwszej sim mamy oddały swój dom na potrzeby miasteczka Sulani. To był ten nasz pierwszy dom, który teraz służy jako y, dom wczasowy do opłacania podatków. <laughs> Ariel wyszła za mąż ze sławnego satyryka Polipowa. Aleksy stworzył dla swojej pięknej żony ciepły dom, w którym znalazło się też miejsce dla jej brata Eryka. Wkrótce przyszedł na świat uroczy syn Ariel i Aleksego, Przemek. Okej, a zatem, kochani, wybieramy się tam. Oczywiście zabieramy Kiarę, Timona i Zosię i jedziemy. Uuu, jaki komitet powitalny. <laughs> Jak się cieszą. Ojejku, źle się czujesz, kochanie. O, przykro mi bardzo. Ale mogłabyś, skarbie, y, przytulić Arielkę. I no i jak już widzicie, nasza Arielka i nasz Eryk <laughs> są już bardzo zaawansowani wiekiem. Więc tak obejmiemy też czule naszego synka.
I tak to to wygląda. Niestety, żeby... O, jest, popatrzcie, jest nasza malinka! Ojejku! Słodziaczek! No to jest właśnie syn naszej Arielki i Aleksego. Gdzie ja mam zapukać? Czy ja nie muszę już pukać? Chyba muszę, no muszę. A do których drzwi mam zapukać? Do tych? Nie. Do kibelka? Nie. Do tych? Tak. <laughs> Okej, dobra. To chodź zapukamy. Tylko wyściskamy jeszcze naszego synka kochanego. Oczywiście, że tak. No i tak jak właśnie y, czytałam wam, ja takie historie sobie tam, żeby nie zapomnieć, powplatałam w te budynki, bo przy całym tym mm, przenoszeniu różnych dzieciaków do różnych domów, to się zaczęłam gubić już. No wiecie, no mamy już trochę w tym simowym świecie tych dzieci. Także no, żeby mi się to nie plątało, więc tak postanowiłam, że jakieś tam historie będą umieszczone, żeby mi łatwiej było znaleźć. Chociaż no wiecie, no to jest tak, że to wszystko bardzo, bardzo szybko się niestety zmienia, no. Ale to nic. Zastukamy sobie, kochani. No i myślę, że rozpoczniemy ten jakże cudowny dzień od tego, żeby zdmuchnąć y, oczywiście świeczki na torcie. Więc Emma, kochanie moje słodkie, weź tutaj ten torcik może i zaczniemy od Kiary. Okej, kochani, zaczynamy od Kiary, bo to wiecie, to była taka nasza simerka, która miała przepiękną właśnie taką ym, fryzurkę z warkoczykami, tylko że miała tam niebieskie wstążeczki. Tutaj takich już fryzur nie mamy dla grupy nastolatków i dorosłych, no bo to też mogłoby trochę dziwnie wyglądać. Ale niestety nie mamy, więc y, ma same warkoczyki. Natomiast zostawiłam jej ten y, kolor niebieski, granatowy jako takie kolory główne, oprócz w tym stroju, bo zapomniałam, ale generalnie w pozostałych strojach starałam się właśnie przepleść ten cudowny kolor niebieski i ona naprawdę jest przepiękną simeczką i tak doskonale jest jej po prostu we wszystkim, więc no nic nie mogłam tu już więcej zmieniać, bo też po co, <laughs> jak ona jest taka doskonała. Równie doskonały jest też Timon i jemu właśnie postanowiłam tak dokoptować trochę khaki, Trochę brązów, trochę takiej zieleni zgniłej. Ja myślę, że w takim kolorze jest mu bardzo dobrze. Zostawiłam mu kitkę, ale zmieniłam jednak charakter tego uczesania, żeby go nie mylić z innymi simami. No i tak właśnie się prezentuje nasz syneczek, więc wiecie, to już będą stroje, które najprawdopodobniej zostaną im do końca naszej rozgrywki. Być może jeszcze się pokuszę, żeby Kiarze coś zmienić w późniejszym momencie, kiedy już będzie trochę e, dorosła dorosła, ale póki co zostawiam im te stroje. No i wracamy do naszej rozgrywki. No, słuchajcie, nasze syrenie dziecię zamienia się w syrenkę. I już proszę bardzo, z ogonkiem sobie płynie. Wow! <laughs> Ale to pięknie wygląda. Eryk, gdzie jesteś, kochany? Bo też pewnie masz już swoje... A nie masz. No dobra. Widzę, że Aleksy tak nie bardzo chce sobie popływać w wodzie, więc uruchomił swoją łódkę i też płynie. Okej, w porządku. Nie oceniam, absolutnie. I myślę, że my sobie jeszcze sekundeczkę tutaj popływamy. Tak najbardziej by mi zależało na świecie, żeby ta sprawność fizyczna naszych nastolatków się trochę tutaj podwyższyła do poziomu trzeciego. Nie musimy oczywiście tego robić w tym momencie, bo za chwileczkę pójdziemy do drugiej rodziny i tam też pewnie będziemy pływać, bo cóż innego mamy robić w tym y, cudownym zakątku zwanym Sulani. Dobra, pływajcie sobie tam razem. No i tak to tutaj wygląda. Sam domek, no to widzieliście, tak trochę skromnie. No ale z drugiej strony, no czegoż im więcej trzeba? O, Eryk idzie, a nasz maluszek zostaje sam w domu. Wow, ale skok do wody! <laughs> Jest już, proszę bardzo, ogonek i już patataj, patataj, patataj popłynął sobie. Także super to wygląda, nasze syrenie dzieci. Wspaniałe. Jeżeli chodzi o ten domek, to wygląda to w ten oto sposób, że tutaj mieszka, mieszka, tutaj śpi oczywiście Arielka ze swoim mężem, tutaj jest pokój Eryka, zresztą widać od razu, że przypisano do Eryka, a tutaj jest łóżeczko naszego maluszka. No i generalnie ten nasz maluszek to tu niewiele w tym pokoju ma, no ale też niewiele mu do szczęścia w sumie pasuje. Bardzo ciekawa byłam tego pomieszczenia, w którym jest tylko prysznic, więc pomyślałam sobie, że to by taki zamysł twórcy, aby wiecie, jak oni schodzą z piasku, żeby opłukać się z tego piasku, ze słonej wody, po to, żeby przejść do tej części mieszkania, już takiej bardziej oficjalnej. No ja tutaj troszeczkę zrobiłam fail, dlatego że z tej strony nie zauważyłam, że oni mają lodówkę i ten, a ja im tą lodówkę dałam tu, bo myślałam, że nie mają lodówki, no brawo ja. Ale też nie wiem, czy udałoby nam się to, no chyba by się nie dało nam tego zabezpieczyć, bo to się zaraz zepsuje. A oni tak w ogóle bar...
Co ty robisz, kochany? Egzorcysty nam tu trzeba. <laughs> Przemuś, czemu ty walczysz z patelnią? <laughs> Wyciągnął ze szafki patelnię i tak, no, to jest właśnie gotowanie na ekranie Magdalena Gessler. Zapraszam. Tu jest twój sim. Tak, tutaj mieszka właśnie nasza Arielka, nasza syrenia, syrenie bliźnięta. Natomiast tutaj mieszka, je, mieszka rodzina Jensen. No i tutaj sobie zrobiłam taki opis, że zawsze samotny, zawsze skupiony na sobie Adrian Jansen nawet nie marzył o takim życiu. Czyż mógłby przypuszczać, że spotkanie niejakiej Emmy Scott zaowocuje w jego życiu trojaczkami? A teraz? Proszę. Rozbudował z rozmachem i dom, i wie, że na stare lata ktoś z pewnością poda mu szklankę wody. <laughs> Istnieje taka szansa, że tak się stanie. Więc my, kochani, wybieramy się do naszych trojaczków. Oczywiście zabieramy sobą Kiarę, Zosia i, Zosię i Timona i biegniemy. Jej, jesteśmy, kochani. Tak to tutaj wszystko wygląda. Z tego co... Ojeju, Zejn, ty płaczesz, kochany. Weź popraw mu humor. No bo wiecie co, ja... Wiecie, w naszych sercach Josh zawsze zostanie, prawda? Natomiast no chciałabym jednak, żeby ta nasza rozgrywka nie polegała tylko i wyłącznie na opłakiwaniu ko- utraty kolejnych simów, więc ja im wszystkim po prostu pościągałam tą żałobę. No, ja wiem, że, że może nie fajne to jest tak do końca, ale z drugiej strony, no, tak jak już kiedyś Wam mówiłam, kochani, tych, mm, tych takich dzieci, które nam odchodzą, jest y, coraz więcej. I wierzcie mi, że ja kiedyś na samym początku naiwnie myślałam, że spoko, nie? No przecież y, nie ma problemu, jakoś sobie poradzimy, ale pamiętajcie, że te niektóre dzieci, jak był M C Command Center, no to one najnormalniej w świecie... Cześć, cześć, Zaj. Cześć, cześć Adrian, ubrany jesteś! <laughs> Ale one też mają partnerów, mają dzieci i po prostu ten simowy świat się tak rozrastał, że no w którymś momencie było to naprawdę problematyczne, bo, bo wierzcie mi, że im więcej simów na świecie, to i czwórka zaczyna szwankować, a ja bardzo lubię mieć te wszystkie ustawienia wysoko na suwakach postawione, tak mi się po prostu gra lepiej, no więc już tak zostawiłam. I już Wam, kochani, pokazuję domek.
Proszę wejdź. Dziękuję za pozwolenie. No i tak to wygląda, kochani. Jak wchodzimy sobie do domku, no to mamy naprawdę fajny taki salono, kuchnię, jadalnię. I mi się to strasznie tutaj podoba, że właśnie było tyle miejsca. Jest też łazienka, słuchajcie, z prysznicem, więc no naprawdę full wypas. No i wygląda to w ten sposób, że od ogródka jest takie tajemnicze zejście do apartamentu, który zajmuje nasz tata. I to jest naprawdę duży apartament. On tutaj no spokojnie może sobie żyć nawet tylko tutaj, chociaż nie ma kuchni, no ale no co, może być. Ma i wannę, i prysznic, no tam kibelek, no wszystko, co mu tutaj do szczęścia by mogło ewentualnie brakować, to ma. Nie ma komputera, ale ma ten telewizor. Że ja nie wiem, czy Adrian jest taki komputerowy. Hmm, chyba nie. Natomiast na pięterku są pokoje, sypialnie naszych trojaczków. No i nie wiem, co prawda, który zajmuje który pokój, bo ja już nie pamiętam, jakie cechy mieli, miały nasze dzieciaki. Wiem, że niewątpliwie się tym sugerowałam, no ale jestem Maja, musicie mi wybaczyć. Także no, myślę, że warunki mają całkiem nieźle, patrząc na to, że jest nawet, słuchajcie, parkiet i parkiet do tańczenia i music, please. Ha? Wszystko jest, więc no, jest nieźle, uważam. Jeżeli cho-, a co tutaj możemy? A kup zapasy na plażę. O, ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest, ale super. Więc chyba pójdziemy sobie, słuchajcie, na tą plażę. A na plaży nam się marzy. Wszyscy się wybierzemy. Czy wy jesteście głodni? Nie, Maja, żeś nas tutaj naprawdę nakarmiła tak dosyć sporo. E, chyba że nasze dzieci już te starsze będą chciały coś zjeść, ale ja myślę, że nie do końca. Więc myślę, że zrobimy sobie znowu grupę i wszyscy razem przejdziemy sobie na plażę. Chyba że chcecie tam pokorzystać jeszcze z toalety, ja jeszcze to wszystko posprawdzam, ale chyba nie. Ty byś chciała ewentualnie wziąć prysznic. Dobra, idziemy, kochani, bo nie ma co, nie ma co. Zawiązujemy nową grupę i idziemy sobie popływać, bo chcemy te zdobyć tą umiejętność, nie? Do trzeciego poziomu, nie wiem, czy nam się uda, ale spróbuję. I wylądowali, proszę bardzo, jesteśmy na Ohama Beach, więc będziemy sobie, kochani, tutaj pływać. Emma, ty sobie proszę bardzo zdrzemnij się, kochana, a ty płyniesz tutaj razem i będziemy zdobywać kolejne punkty umiejętności fizycznych, bo to nam jest strasznie potrzebne. A tam idzie jakaś simeczka, Marta El Carmi, to będzie nasza wnusia. To będzie nasza wnuczka, najprawdopodobniej. Ale myślę, że tak. Jesteś naszą wnusią? No tak, jest też pogrążona w żałobie, więc <laughs> bardzo możliwe, że tak. Ale sobie jeszcze sprawdzimy. Chyba tak.
Tutaj widzicie, zobaczcie, ile mamy wnuków, ile prawnuków. I jeszcze chciałam Wam pokazać, że te, te prawnuczki, one są nieaktywne, ich nie ma. Nie ma ich na simowym świecie, próbowałam je w jaki bądź sposób przywołać, ale się nie dało, więc nie wiem, jakiś pewnie byłby kod na to. No i widzicie, jest Marta El Karmi i to jest córeczka naszego synka Kamila Scotta i Jasmin El Karmi. No i z tego związku była Agata i e, Marta, Agata i Alicja. No, tak to było właśnie. Tak właśnie myślałam, że tak jest i miałam rację. <laughs> Chociaż powiem Wam, że coraz... O, Bella! Patrzcie! O! Zawołaj Bellę do nas. Chociaż powiem Wam, że coraz trudniej jest się odnaleźć w tym simowym świecie i taki fajny miałam komentarz jednej z Was, że jak Ty to, Maja, zapamiętujesz te imiona? No ja się staram, ja tutaj mam. Zrobię Wam screena, kochani, e, takiego mojego notatniczka, e, także no i mam podgląd <laughs> ze zdjęciami, słuchajcie, ale no też czasami się zdarza mi się pogubić. To nie jest tak, że, że ja jestem taka cudowna i wspaniała i wszystko <laughs> pamiętam. Nie, nie, nie. Zdarzają mi się też fejle. Osiągnięty limit stylu życia, okej. W porządku. I w ogóle moje psy zaczęły jakoś się dziwnie zachowywać, ale ja myślę, że to z tego, że biegały przed chwilą i są zmęczone. Dobra, co my tutaj... Co to tu pływa? Ptak tu pływa? Pierwsze widzę, słuchajcie. O, popły- pływałam, pływałam i se pofrunęłam. <laughs> Kto ty jesteś? Dorosły. Emma, tak na wszelki wypadek chciałabyś kogoś poznać jeszcze dorosłego? Chodź. Wesołe zapoznanie. <laughs> Dopłyń swoim leżakiem do leżaka tego pana, to znaczy materaca. Pan zszedł na dno, widzieliście to? On ma moc! Normalnie on ma moc. Kto ty jesteś? Rua. Rua. No i właśnie jeszcze się generują do tego wszystkiego, słuchajcie, simy, których normalnie nie widzimy, nie? Ale to jest pięknie. No ja tak uwielbiam Sulani. To jest po prostu coś niesamowitego. No więc niestety, ale już nie możemy tu mieszkać, bo mamy challenge w challenge'u. No i powolutku zabieram się, słuchajcie, do utworzenia y, takiej, mm, takiej ankiety, gdzie będziecie wybierać kolejne miasto. Chociaż powinnam wybrać miasto trzecie, które wybraliście, to znaczy trzecie w sensie takim, że miało dosyć sporo punktów. No zobaczymy zresztą. Jak tu u Ciebie, kochanie? Oj, wiecie, no Zosia ma tutaj full service, ale jak będziesz chciała, kochanie, mieć umiejętność, mieć kolejny etap Co ja gadam? <laughs> Jeżeli będziesz chciała mieć kolejną ocenę lepszą, to musisz mieć jeszcze większy, chyba do czwartego poziomu mi się wydaje, nie? Niewiele ci brakuje, więc płyń, płyń, kochana, płyń. No nie. Witaj, Emma, dzwonię, żeby cię poinformować o odejściu Sima Mikołaj Wojewoda. To pewnie tata któregoś z naszych y, dzieci, no ja teraz nie do końca niestety mm, ogarniam, bo one nie mają żałoby, tylko ma Emma. Ach, jejku. Kol- a bo tak, Zosia zawsze się, znaczy Zosia, y, Kiara zawsze się bała, słuchajcie, tego y, głębokości wody, więc ja jej pozwolę wyjść na brzeg. I chodź tutaj, kochana, chodź tu, chodź. Chodź, popatrz, tu jest Lili. Chodź, podejdziesz do naszej, do swojej siostrzyczki, usiądziesz i rozmawiaj. I tak będzie fajnie, tutaj już jedno jedzonko jest, więc nawet nie wyciągam tego naszego z wyposażenia, bo możemy sobie nawet wszyscy usiąść tutaj. A czemu chcesz wyrzucić? To jest niedobrej jakości? Nie, normalnej. Bo tu powinien być stolik, mi się wydaje. Emma, co tam masz, kochana? Pokaż, co tam masz w plecaku. <laughs> Co przyniosłaś? Przyniosłaś, moja droga, pstrąg. Pstrąga przyniosłaś, więc ja sobie tutaj pozwolę tego pstrąga... Ale jest zepsuty. Ale niedobrze, niedobrze. To jest naprawdę niedobrze. Ja myślałam, że ten pstrąg sobie w tym wyposażeniu niczym w lodówce może być, ale nie.
P G. Evo Lava.
Emma, a chcesz sobie popływać?
Waga Fruge.
To popływaj sobie na tym. No właśnie, bardzo dobrze zrobisz. Nie wiem, dlaczego się nie możemy poczęstować tym jedzonkiem, które tu jest podane. Chociaż bardziej, słuchajcie, jej by się przydał prysznic. Więc korzystaj sobie z łazienki, może tam prysznic też będzie ok. No i jest, słuchajcie, już dziewiętnasta czterdzieści, więc no, kurczę, jak ten czas tu szybko płynie, to jest aż niemożliwe. Jakiś tam tłum zrobił na tym małym parkiecie, zobaczcie. <laughs> Ale super to wygląda. Jakie to jest miłe. Dzieciaki wszystkie się zebrały i będą sobie na plaży pięknie tańczyć.
Mercil
Zazdroszczę wam. Miałeś do niej zagadać. Ale on jest normalnie niekumaty, ten hop. Zagadaj do niej, podejdź tutaj. Weź, kochanie, zagadaj, zapytaj się, co się stało, że ona jest taka, taka smutna. No chodź, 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 chodź. No ona ci odchodzi. O ja. Jest, złapał ją. Udało się.
Cześć, Paulina. Co ci jest? Spróbuj ją pocieszyć, kochanie. Wszystko w porządku? A bo ja wiem. Szafę mi zabrali, ciuchów nie mam. Smutna jestem. E tam, tutaj mieszkasz w Sulani. Wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Kupisz sobie nowe stroje kąpielowe, naprawdę. Ach, bo ja wiem. Zderz się jeszcze potem biodrami, będzie fajne. Naprawdę będzie super, naprawdę, no pewnie, co, po co ci ciuchy, tu wystarczy strój kąpielowy. Dziołcha, co się tam martwisz, kurczę, głowa do góry. <laughs> Jest, no już jest wszystko okej, widzicie? A on dostał nastrójnik, który mu, <laughs> który mu zniknął, ale to były, to były korony, naprawdę to były korony. <laughs> Dobra, moja droga, coś ohydnego naprawdę? Ohydne tam było? W publicznej toalecie? Naprawdę się tego nie spodziewałam. <laughs> A my jesteśmy, moi drodzy, w drugim trymestrze i za dwadzieścia dwie godziny wejdziemy w kolejny etap naszej ciąży. Ale my już wracamy, żegnamy się, kochani, znowu. Smutno. Z tymi cudownymi widokami. I jeszcze nie odchodźcie proszę sprzed ekranu, bo jeszcze się połączymy z naszym Komorebi. Jakże tam inne są widoki. <laughs> Ale tu jest pięknie. Jak to dobrze, że jest niania, słuchajcie. <laughs> Bo zawsze można się podzielić, jak jest y, dwójka dzieci albo trójka. Także zaraz nakarmimy nasze dzieciaczki piersią. No i myślę, że y, tak, bo oczywiście, że zapomniałam, że Kiara i Tima mają odrobić lekcję. Mają póki co trzeci po... wróć, <laughs> drugi poziom umiejętności. Jeszcze tam im brakuje, tak troszeczkę. On ma już sześćdziesiąt trzy procent, a ty masz, kochana, czterdzieści pięć procent. Więc ja myślę, że w kolejnym simowym dniu po szkole tam sobie usiądą troszeczkę do... Mm, usiądą, nie usiądą, <laughs> będą sobie biegać i uprawiać sporty. Mamy tutaj taśmy, więc spoko, jakoś to będzie. I w ogóle to z tych gorących źródeł w sumie w ogóle nie korzystałam. No ale już okej. Nie, nie, nie z butelki, kochanie. Nakarm go. A dlaczego z... Dobra, bo to nie ty. <laughs> Nakarm piersią, kochanie, jeszcze. Nasza Marysie. No i ty jak tam z potrzebami stoisz? No w sumie nie jest tak najgorzej, ale tam możesz się wykąpać na przykład. Weź sobie kąpiel, nie wiem, cytrusową na przykład. Możesz skorzystać i możesz iść spać. Nasze dzieci dokończą lekcję. Ty, kochanie, jesteś... W... Co ty taka jesteś pobudzona?
Weź sobie porcję, bo ty chyba tam nic nie jadłaś konkretnego, aby byłaś w łazience teraz, w porządku. To zjedz sobie, kochana, i potem pójdziesz już spać. A ja jeszcze muszę przypilnować tą dwójkę naszych y, nastolatków, tak żeby wszystko tutaj było ok. No i będziemy, kochani, kończyć dzisiejsze spotkanie. O, proszę bardzo, kto toż, ktoż, ktoż to przyszedł? Y, Nobuya Fuita senior. No ale my, kochane, żeby ci powiedzieć, jest po północy i nie przyjmujemy o tej godzinie za bardzo gości. A ja się z wami będę już, kochani, żegnać. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Taki odcinek, który ja najbardziej lubię, czyli że spotykamy nasze dzieci, które już odeszły z naszego domu, bo ja za nimi wszystkimi strasznie tęsknię. Tak, wiem, jestem dziwna. No i wiemy, że wszystko jest u nich w porządku, więc nie ma co się przejmować, mają dobre życie. A ja się z wami, kochani, żegnam. Sul, sul, odrobina pieprzu i pa, pa.